No i witam, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem lecimy do Włoch. Ja sobie chwilkę teraz pogadam, te dziesięć piętnaście sekund, żeby Ci nie zajmować więcej czasu, żeby ten film był dynamiczny, z ujęciami i tak dalej, podobno tak się robi. Przez ten czas możesz zjechać pod ten film i kliknąć przycisk subskrybuj. Czwartek, wylot do Neapolu, godziny szczytu, więc na lotnisko dostałem się S K M-ką. Najszybszy możliwy sposób, dwadzieścia minut z Ochoty i jesteśmy. Jest już wieczór, więc ten film będzie zawierał zarówno dzisiaj, czyli czwartek, jak i jutro, czyli piątek. Ale nie powiem co jutro. Nie chcę nic mówić o dymiącej się górze i coś podpowiadać, co to może być, ale zobaczycie. Więc widzimy się za chwilę pewnie w samolocie.
Swój bagaż podręczny. Prosimy już teraz.
Witajcie kochani, dojechaliśmy do Neapolu, jest północ. Zapraszam na szybki room tour. Tadam! To nasza baza najbliższe dni. Pierwsze wrażenia w Neapolu: jest strasznie parno, gorąco, wilgotno i tutaj widok na świat. Proszę bardzo, druga ściana. Sznurki są, pranie można zrobić we włoskim stylu. Jutro podbijamy miasto. <laughs> Do zobaczenia rano. I dzień dobry moi drodzy, jesteśmy w Neapolu, pogoda jak widzicie dopisuje, a my ruszamy na przygodę.
Dzień dobry. Idziemy na śniadanie, bo nasz hotel ma śniadania w lokalnej kafeterii. Także zobaczymy. Uliczki śmieszne, wąziutkie. Neapol stoi piłką nożną. Widzimy wszędzie Diego Maradonę. Widzimy wszędzie plakaty. A Juventus spuszczają tu w kiblu. W sumie lubię Juventus. Ale nie powiem im.
Spacerujemy sobie po Neapolu, nade mną piękne kwiaty, a obok a, szczury! O, bardzo dużo szczurów tu jest.
Uwaga, ciekawostka, będą mądrości od Pawcia. Dotarliśmy do portu i okazało się, że w porcie właśnie stoi okręt klasy Oasis. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku te okręty były największymi statkami pasażerskimi na świecie. trzysta sześćdziesiąt dwa metry ma taki stateczek, także niezła łajba.
Dach galerii handlowej. Podobna jak w Neapolu. Dookoła znaki zodiaku. No i ja znalazłem swój. Panna. Fajna ta panna.
Ja, gracias. Nasza pierwsza pizza, słuchajcie. Nie wiem, czy wiecie, ale pizza narodziła się właśnie w Neapolu.
Jest dziesiąta dwadzieścia i mamy dwadzieścia dziewięć stopni. Docelowo dzisiaj trzydzieści sześć. Więc zobaczymy, co to będzie. Na razie cieplutko, cieplutko, cieplutko. Czyli włosko. I wyszliśmy z busa, którego przed chwilą widzieliście. No, pora odkryć karty. Jesteśmy w drodze na Wezuwiusz. Już parę ładnych metrów nad ziemią. Zdążyły mi się przytkać uszy, ale już Wam pokazuję, jaki stąd jest przecudny widok na Neapol. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tam widzimy Neapol i mówiłem Wam o tym wielkim statku rano i on jest tam. Nawet stąd jest spory. Albo tylko mnie to jara, nie wiem. Fantastycznie. I mega gorąco. No to drugi raz w tym roku. Wspinaczka na wulkan w upale. Jeszcze z dwadzieścia pięć minut mniej więcej powinienem iść w dole Neapol. No ale pogoda, pogoda nie ułatwia. Ale co mówiłem na vlogu z Gwatemali? Że jesteśmy dzielni. Więc idziemy. Tu trochę zastygłej lawy. Ostatni wybuch był w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Więc mamy, mamy pozostałości właśnie. Idziemy dalej. Taki pół godziny spacerku. Tu Neapol, a tu krater Wezuwiusza. Wow. Taki oto wulkan drugi w tym roku. Czyli rekord, bo drugi w życiu.
Wezuwiusz ma tysiąc dwieście osiemdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Idziemy tylko kilometr, ale z uwagi na temperaturę daje to się we znaki bardzo mocno. Najsłynniejszy wybuch Wezuwiusza to oczywiście rok siedemdziesiąty dziewiąty. Wtedy to zostały zniszczone Pompeje.
Stairway to Heaven. Takie prawie. A tam gdzieś, tam gdzieś Pompeje, które zostały zniszczone przez Wezuwiusz. No i powoli schodzimy i będziemy wracać do Neapolu. A jak wrócimy do Neapolu, to co robimy?
Pizza!
Zasłużona, nie ma co.
Właśnie jesteśmy przed słynną pizzerią, w której był nagrywany film Jedz, módl się i kochaj z Julią Roberts. No i byśmy chcieli tutaj spróbować pizzy. O stolik to nawet nie, nie próbujemy zawalczyć, bo jest tutaj naprawdę mnóstwo ludzi. No ale byśmy chcieli zamówić pizzę na wynos. Może się uda. Zobaczymy, zobaczymy. Bawiła mnie ta scena, ponieważ główna bohaterka po pobycie w Neapolu nie mogła dopiąć spodni. <laughs> Także ciekawe, czy nas też to czeka. Mamy już nasze pizzę. Przy tej okazji powiem Wam ciekawostkę, że pizza Margarita nawiązuje do kolorów flagi Włoch, mianowicie zielony, bazylia, biały ser i czerwony, czyli pomidory. Pizza Margarita powstała na cześć królowej Małgorzaty. Są tam eksponaty, których nie ma nigdzie indziej. Przyszliśmy zobaczyć fontannę di Spina Corona. Jest to syrena gasząca ogień Wezuwiusza, co ma chronić Neapol przed wybuchem wulkanu. Tak to wygląda.
Jesteśmy w kościele, który ma przydomek pechowy. I zaraz wam pokażę dlaczego. Za sekundę. Tylko przejdziemy jeszcze przez te drzwi. A to dlatego, że podczas drugiej wojny światowej na ten kościół spadła bomba, którą dalej możecie tutaj oglądać.
Za mną jest kościół Gesù Nuovo. Uchodzi za pechowy, ponieważ przez lata był trawiony przez pożary, trzęsienia ziemi. Natomiast przyczyną nieszczęść y, mówi się o tym, że są te piramidki, zostały ułożone odwrotnie, dlatego przyciągają nieszczęścia zamiast szczęścia. W ręku mam ciastko tutejsze lokalne, baba się nazywa, jest to ciasto nasączone likierem.
Powoli dzień dobiega końca. Gubienia się w uliczkach Neapolu. Dzisiaj nawet na Facebooku ambasador Polski we Włoszech e, powiedział, żeby Polacy wszyscy uważali na siebie, bo jest fala kosmicznych upałów i faktycznie było trzydzieści siedem stopni. Także rozproszyłem się, ale dziwny zapach poczułem. Kto wie, ten wie. W każdym razie e, jesteśmy już na kolacji w miejscu, które serwuje klasyczny neapolitański makaron. Ja będę miał wersję genovese, czyli mięso wołowo-wieprzowe i w sosie takim mocno cebulowym. I to chyba tyle. Chyba tyle. Dosyć długi dzień, bardzo chaotyczne te nagrania, dlatego że, dlatego że mieliśmy też dwugodzinną przerwę w ciągu dnia, bo jednak upał nas trochę zniszczył i przesiedzieliśmy trochę w klimatyzowanym pokoju, żeby się przygotować i odpocząć po, na drugą połowę dnia, odpocząć po wulkanie. No i chyba tyle. Za chwilę jeszcze pokażę Wam, co jemy, które to i będziemy powoli kończyć ten odcinek. Nie wiem, czy pamiętacie, żeby zasubskrybować, mówiłem to na początku. Idę Wam pokazać, co jemy.
Była pizza, pora na makaron, jak zawsze Włochy nie rozczarowują. My się z Wami żegnamy już kolacją. Jutro czeka nas bardzo intensywny, ale za to piękny dzień. Do zobaczenia.